W tym roku Mikołaj pod choinką zostawił mi maseczkę do twarzy. Czy on mi sugeruje, że jestem brzydki? Oprócz tego mam jeszcze rózgę. <laughs> No cóż, czego byśmy pod choinką w tym roku nie znaleźli, to chyba wszyscy wiemy, skąd tam się to wzięło. Przyniósł to święty Mikołaj, który do przemieszczania się używa zaprzęgu reniferów. I to się zgadza, faktycznie renifery naprawdę bardzo dużo podróżują, często się przemieszczają i robią to z dużą prędkością, do tego potrafią pływać. Jednak w naszym wyobrażeniu zaprzęgu świętego Mikołaja są chyba same byki, czyli samce renifera. Otóż okazuje się, że mogą tam być tylko i wyłącznie łanie, czyli samice renifera. Po pierwsze, samiec renifera byk gubi w grudniu poroże. Po drugie, nie jest taki super napakowany, umięśniony, energiczny, bo jest tuż po okresie godowym, który jest dla niego wyczerpujący, więc jeżeli widzimy w zaprzęgu Mikołaja takie zdrowe, uśmiechnięte, energiczne, silne renifery z dużymi porożami, to są to po prostu samice. Jak zwykle całe życie w kłamstwie. Rudolf Czerwononosy to tak naprawdę Rudolfa Czerwononosa.